Witam serdecznie, dzień ósmy konkursu i przypominam, wy piszecie historię związaną z perfumami, a ja nagradzam tą historię, która podoba mi się najbardziej. Proste, a do wygrania Mystery Box o wartości niespełna stu pięćdziesięciu złotych, w środku dużo próbek plus bonus. Co, losujemy jak co dzień, jeszcze trochę tego losowania jest. Jeden z dwudziestu czterech moich ulubionych zapachów z oferty Escento i wystawiłem tu też Aromaticsy w międzyczasie, bo, e, no nie robimy takich regularnych materiałów teraz i recenzji, bo mamy taki ten pomysł na nasz kalendarz adwentowy i dwadzieścia cztery dni grudnia mamy wypełnione innymi materiałami, ale wystawiłem je, bo te perfumy tutaj, Forbidden Fruit od Aromatixa, jest bardzo dobry, więc polecam. Są dostępne na escento, można zamawiać, a ja losuję. Lattafa Liam, proszę Państwa. Lattafa Liam. Operator zrobił takie... Hmm? Dlaczego? Tak zrobił, e, nie spodziewał się, podejrzewam. I dlaczego Lattafa Liam? E, Lattafa Liam to są perfumy, które zdecydowanie mieszczą się w top dwadzieścia cztery. Są uniwersalne, ta figa tam jest ciepła, one jest, jeżeli chodzi o parametry, wszystko jest ok. Operatora to zdziwiło, niektórych z Was też to może dziwić, natomiast mnie nie dziwi i na pewno nie będzie dziwiło kogoś, kto te perfumy przetestuje. Naprawdę polecam, spokojnie, Lattafa Liam mieści się w top dwadzieścia cztery. Zobaczymy, jak będę miał w ofercie jeszcze pięćset perfum, to może wypadnie, natomiast na, e, dzisiaj tak jest. E, spróbujcie, jeżeli nie znacie perfum Lattafa Liam, polecam. I co? I tyle na dziś. To są krótkie filmiki, więc do zobaczenia jutro. Na razie, cześć.